Cześć! Two days ago we came from London, from uh, my sister-in-law and her husband, and now we're going to Wrocław.
Dokładnie, znowu w podróży. Idziemy do Wrocławia spotkać się z naszą znajomą, a potem z Wrocławia wstąpimy jeszcze na jedną noc do Poznania. Nie wiem, czy wam wspominałam, w Poznaniu studiowałam, także Dionis też zna bardzo dobrze Poznań, strasznie tęskni i też spotkamy się ze znajomymi ze studiów.
The weather is, for one more time, fantastic. It is a little bit cold, a little bit cold, but it is uh, sunny.
Ale znowu mamy słońce.
Uh, I mean, I don't know, maybe in Greece they don't have uh, so much sun uh, <laughs> today. <laughs> It's very nice.
Znowu jesteśmy w Laskowicach i znowu świeci słońce, naprawdę nie wiem, jak to jest. Słuchajcie, jeszcze wracając do tej mojej znajomej, do której jedziemy, też to jest, to jest też ciekawa historia. Słuchajcie, my się poznaliśmy w Grecji. Pracowaliśmy razem z Denisem w jednym z hoteli, właściwie ten hot-, w tym hotelu też się poznaliśmy, nazywa się Blue Lagoon Resort. Na pewno mnóstwo z was kojarzy ten hotel, bo jest to największy hotel na wyspie. No i właśnie moja koleżanka Patrycja przyjechała tam na wakacje. Ja byłam kelnerką, obsługiwałam ją i tak się zakumplowałyśmy, polubiłyśmy, że do tej pory utrzymamy kontakt, utrzymujemy kontakt. Ona przyjechała też na nasze wesele i słuchajcie, w końcu my wybieramy się do niej. Jeżeli możemy się doczekać, we Wrocławiu też nie byliśmy. Wszyscy nam mówią, że to jest super, super miasto, także mega, mega nie możemy się doczekać. Będziemy tam trzy noce, a i tak jak wam powiedziałam, później Poznań. Także jeszcze taka krótka, można powiedzieć, podróż po Polsce.
You, you can't see the end of it. There's no end.
Ja zawsze e, się dziwię, jak długie e, te towarowe pociągi mamy w Polsce. Mówi, że w ogóle nie widać właśnie końca. A jeszcze się zatrzymał. Wow, ale jest długie rzeczywiście.
We are in the restaurant of uh, in the train.
Intercity.
Intercity, very nice.
Teraz w wagonie restauracyjnym. Czekamy na obiad.
And Poznań.
Dojeżdżamy do Poznania. Czyli jeszcze jakieś dwie, dwie i pół godzinki do Wrocławia. No więc przyszło nasze jedzonko. Dio, co tam masz?
Kotleta.
Schabowy.
Schabowe.
Dobry?
Mhm.
Jak na pociąg dobry, co? Ja mam jakiegoś kurczaka. Bardzo ładnie pachnie.
Świeże. Kotlety rozbijają. Ja mam takiego kurczaka w środku z serem. Jak na żarcie pociągowe, dobre.
Cześć!
Witajcie kochani, witajcie. Wczoraj już się nie odzywaliśmy, ale dotarliśmy do Wrocławia. Wiecie, spotkaliśmy się z znajomymi, do nocy się rozmawiało. Jest już kolejny dzień i dzisiaj mamy w planach iść do słynnego Afrykarium i do zoo.
Mm-hmm. Okay.
E, idzie właśnie z nami znajoma.
Patricia, Arek and Julia are uh, accommodating us. Thank you very much, and thanks for the pancakes this morning.
Tak, tak.
It was amazing, delicious pecha.
Czujemy się po prostu jak w hotelu, nawet jeszcze lepiej. No i tak, i dzisiaj właśnie stwierdziliśmy, że idziemy do tego zoo, bo niestety tutaj mąż znajomej, no dzisiaj pracuje, jutro ma wolne, także jutro sobie połazimy troszeczkę po centrum miasta i po rynku. Słyszeliśmy, że jest też największy w Europie, najlepszy. No ale dzisiaj to słynne Afrykarium, bo my z Denisem naprawdę bardzo lubimy takie miejsca, chcielibyśmy po prostu zobaczyć co i jak. No nie wiem, nie wyobrażam sobie być w Wrocławiu i tego nie zobaczyć. Wiadomo, będziemy tylko tutaj dwa dni, także bardzo mało, dwa pełne dni, dzisiaj i jutro, bo w sobotę już wracamy. Ale okej. Także zostańcie z nami, mam nadzieję, że uda nam się coś nagrać, ale wiecie jak to jest ze znajomymi, troszeczkę wiadomo, chce się spędzić czas i rozmawiać. Ja naprawdę już powiedziałam Denisowi, żeby on bardziej myślał o tym, <laughs> żeby nagrywać, ale myślę, że coś nagramy. No to co, to idziemy.
Here is Patricia and Julia here with us.
Patrycja zgodziła się wystąpić w filmie, także bardzo dziękujemy. Nasz osobisty, prywatny przewodnik dzisiaj po
Bardzo dziękujemy.
Tak, po Wrocławiu, tak jest.
Wrocławiu.
Zmierzamy do zoo. Wykorzystujemy czas, lecimy do zoo. No i mamy po drodze mosty, które, z których Wrocław słynie.
Ale fajnie, że mogę się zaczekać.
Aktualnie jeden z nich, w oddali kolejne widać.
O, o. Dio, pokaż Odrę!
<laughs>
Tak jest.
Wy to pewnie znacie Odrę, to dla nas tak wow, Odra!
Odrę, tak.
Mamy i Odrę.
Wow.
Ale pięknie. I słoneczko wyszło specjalnie,
I słoneczko, tak.
Jest okej?
specjalnie dla nas.
Tak. Stabilnie. Latem tutaj masa łódeczek, statków, rejsy po Odrze.
Domyślam się, no.
Gdybyśmy tu przy, przy, przeszli sobie latem po tej kładeczce, to tutaj by statek statkiem się miał. Byłoby tylko trąbienie, uwaga, jadę.
Coś tu. A widać jaka plaża, ale...
That no other eyes reveal.
No to teraz ja z ręki. Słuchajcie, idziemy do wyjścia zoo i przed nami jest hala stulecia. Widać? Tu. Trochę zimno dzisiaj, ale damy radę.
So here we are now inside the zoo.
Tam przez oceanarium masz.
Oh.
O, tu masz mapę.
Oho. Sahara.
Ja Dionizji, że są napisy po angielsku, specjalnie załatwiłam.
Brawo, it's in English also. Specjalnie Patrycja załatwiła.
Special for you.
Special for you, yes.
To jest gnu.
Dobrze, dam ci zaraz piernik. Dobrze. Nie tam?
Innego?
No nie.
Foka.
Ale czad! To jest ich raj, zimno jest, także... To, to, to... O ja!
Oh.
Czad!
Oh my god.
Tamta jest duża. Foki. Skąd wiesz, jak się woła foki? <laughs> A co to?
Foka.
Jeszcze raz. <laughs>
Duck.
A jakoś, jakoś nie przychodzą, nie wypływają. Chyba, chyba po polsku musisz, nie po grecku.
<laughs>
Za mną żubr. Dionisis, mamy takie piwo.
Tak.
Żubr.
Wiem.
Wiesz?
Tak.
A smakowałeś? Ja nie pamiętam.
Uuu, tak, tak.
A kiedyś chyba piłeś.
Lubię.
Żubr. Za mną widać? Czekajcie, jest o tu. O i Dionis wyciągnął GoPro. Także już koniec. To już jest koniec. Idziemy teraz do wilków. Mam nadzieję, że je zobaczymy. No jest inaczej niż latem, ale jest i tak okej, nie ma przynajmniej tłumów. Nie? Jeszcze czeka nas w środku oceanarium. Na razie jesteśmy na zewnątrz.
Slowly, slowly, because here is the wolves now.
Ty, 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 ty. Pogłaszcz wilczka. No.
Dionizji, brawo!
Okej?
Zobacz ty na niego.
Wilki.
Tamten, tamten poszedł spać.
Nie! W tą stronę wracaj!
Poszedł w tą stronę, gdzie on jest? Tam jeden leży i ten zaraz będzie wracać.
Bingo!
O, o, cześć!
Chodź, bingo! Bingo!
Co on tak chodzi tu?
Mama, on mnie na...
To są siostry i ojciec. Siostry, zawsze razem.
Ilona i Auris.
I ojciec, ale ojciec duży jest.
A to ich mama. Cześć.
A mama śpi.
Cześć!
Cześć. Cześć.
Niedźwiedź mocno śpi. But we don't have winter this year, so they don't sleep.
Ah, that's why.
I don't know. Maybe in zoo they don't. Ale w zoo chyba ogólnie nie śpią dzieci, nie?
Okay, gdzie idziemy teraz?
Do oceanarium.
In Greek, okeanos means ocean. So, it comes from the Greek word okeanos.
Dumny jesteś? <laughs> Ale idziemy do polskiego oceanarium. Do wrocławskiego.
Okej, dobra. <laughs>
Jesteśmy teraz w oceanarium. Przyszliśmy trochę się ugrzać, bo zimno. No i będziemy zwiedzać taki bardziej podwodny świat. Na razie jesteśmy przy żółwiach. Widać? Tam. O, pod lampami się grze-, ugrzeje, grzeją. Jak tam na razie, Dionisi? Fajnie, nie?
Fajne, tak.
Mm.
Czad.
Czad. No to idziemy dalej.
That no other eyes reveal. That no other eyes reveal.
Nie wiem, czy mnie słychać, bo jesteśmy w Afryce Wschodniej. Tu są wodospady. O, zobaczcie, jakie hipopotamy. I specjalnie dla nas wchodzi do wody. O, chodźcie, wchodzi do wody. O, musimy iść na dół teraz.
That no other eyes reveal. That no other eyes reveal.
Uwielbiam rekiny. Nie wiem, czy wam mówiłam. Uwielbiam, uwielbiam. I tu są w ogóle czarnopłetwe. Z bliska można je zobaczyć. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Wow, ale ko- koło ciebie przepłynął Dio. Ten duży. Wow, chyba cię polubił. He likes you. Siemaneczko, witamy. Siemka. No hej. Co tam, pływacie? Ale ich dużo. Ojej, ojej. Ty też? Wow, to super. Masz to?
I teraz jesteśmy w dżungli. Jak tu ciepło. Jak tu pachnie dżunglą. E, gorąco, nie? No, ale czad. Zobacz, tutaj pokaż Dio, z tej strony. We return. Uwaga, uwaga, cała dżungla, o. Zobacz, zobacz, zobacz. I tutaj, zobaczcie. Bagienko. <laughs> Jakieś ptaszki widać. Manaty, manaty.
Wielkie jakby był to. That no other eyes reveal.
Dio znalazł. Krokodyl, zobacz. Tam na, dwa nawet, dwa są.
Zobacz. Jeden duży, drugi mniejszy.
Ale bydle, no.
No,
Spójrzcie, stoimy sobie tutaj przy takiej budce i za dyszkę tylko piękne zdjęcia zrobiliśmy.
Souvenirs.
To z Patrycją, a to jest z nami, ale czad. Jeszcze można pobrać z internetu. No to jest pamiątka. Ja takie pamiątki lubię, Dio, a ty? Ja naprawdę myślałam, że to jest taka, taka jakiś obrazek, a ona tak tutaj sobie siedzi i się na nas patrzy. No cześć, kochanie. No fajny jesteś. Jakie to są foki? To są jakieś takie zimnolubne.
Mm-hmm.
Jak się nazywają? Nie ma napisu. Tam sobie tam poczytamy. Pobawimy się.
And you walk up.
Fajna, podoba mi się.
Trainer.
Więc wyszliśmy już z zoo, chyba byliśmy ostatnimi ludźmi tam. Wszystkie zwierzaki już były powoli, powoli chowane. O, patrz, znalazłam jednego. Krasnala. O, szukamy dalej. Dobra, przerwało mi się.
Oho!
Idziemy teraz, przed sobą widzimy, słuchajcie, yy, halę stulecia. Idziemy na chwileczkę, a potem idziemy coś zjeść. Głodni, zmęczeni trochę jesteś?
Uuu.
Trochę żeśmy nachodzili się dzisiaj.
Tak.
Ile żeśmy byli? Z pięć godzin chyba w tym zoo. Ale słuchajcie, warto. Warto, jeżeli ktoś kiedyś z was nie był. Kurczę, my byliśmy tu zimą, ja sobie, możemy sobie tylko wyobrażać, jak super jest tutaj e, latem, bo nie wszystkie zwierzęta były e, na zewnątrz i się pokazywały, ale i tak fantastycznie. Did you like it?
Fantastycznie.
Mm. No.
To jest
Okej.
O!
wrocławska iglica.
To jest jaka?
Co to?
Wrocławska iglica.
Wrocławska iglica. O Jezu, jakie to wysokie!
Ilica. Um, ooh, it's moving.
Szybkie rozeznanie jak sytuacja. Ola tutaj przoduje, przoduje. Dionizji próbuje dogonić,
Ale trochę gorzej mu idzie.
ale mu nie wychodzi.
Możesz, dasz radę. Wierzymy w ciebie. Pokaż Polakom.
Kto do roboty, ten i do jedzenia. To dobrze świadczy o Aleksandrze. I co? Dobre? Dobre?
Dobre to mało powiedziane.
Polecacie pierogarnię we Wrocławiu?
To jest normalne. Normalne. Nie wiem, o co ci chodzi. Pierogi nie na rok. No to chyba mogę zjeść pięć.
<laughs> Jeszcze dwa moje, to będzie siedem.
No, to może nie wiem, na późną kolację albo na śniadanie. Jeszcze kompot babuni. Lepiej być nie może. Owoce w środku? Nie dam ci tym razem, on mi ostatnio wyjadł.
<laughs> Operator kamery, reżyser i scenarzysta Patrycja z Wrocławia.
Nie wiem, czy to się jeszcze nadaje. No, bardzo dziękujemy, ale nie wiem, czy to się już dodaje do kolejnego nakręcenia, bo ja już po prostu... Muszę zaraz guzik odpiąć.
Masz suwak! <laughs>
I też. Widzicie, jak to powiedział baton?